Mówili, że nie kłamie tutaj nikt. Obiecali nam sny z wielkiej płyty marzenia. Mówili tak czasami musi być, żeby było jak jest, a jest lepiej, gdy nie ma. Witajcie w naszej bajce, gdzie nigdy nic na zawsze, dopóki czas nadzieją trwaj. Tu wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, zatrzymaj świat, póki jeszcze trwa. Gdzie nikt już nie zna głodu, gdzie nikt nie czuje głodu. Witajcie w naszej bajce. Witajcie w naszej bajce. Choć napisali dla nas dobry plan, idzie wiosna, no patrz, nikt nie skarży się mamie. Co jeśli możesz zmienić coś o tak? Kilka serc, jeden głos, by odrobić zadanie. Witajcie w naszej bajce, gdzie nigdy nic na zawsze, dopóki czas nadzieją trwaj. To wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, zatrzymaj świat, póki jeszcze trwa. Gdzie nikt już nie zna głodu, niech nikt nie czuje głodu. Witajcie w naszej bajce. Witajcie w naszej bajce. Witajcie w naszej bajce. Wyobraźni toń, w niej ukryty głos, zbudź ze snu. Coraz więcej w nas sił, by zburzyć mur. To już czas na nową bajkę. Usłyszałem w życiu tyle bajek, ile znałem ludzi. Jeśli opowiem ci moją, no to za nie mówisz. Wszędzie bloki, na nich smoki, obok nasze rzuty. Witaj mojej bajce, daj portfel i białe buty.
Patrz, bo masz cały świat, by kochać, bawić się i spać, a lata zmieniam grę i tak.
Witajcie w naszej bajce. Witajcie w naszej bajce. Witajcie w naszej bajce.
Podobała się bajka?
Wiem, że jesteś sam. Wiem, że masz na głowie tyle ważnych spraw. Nie pamiętasz już, co znaczy dobry sen. Nie masz czasu na niepewność ani lęk. Wiem, że jesteś sam. Nic nie musisz mówić, wiem, że jesteś sam. Pewnie teraz nie najlepszy na to czas, ale dzisiaj potrzebuję twoich rad. Dzisiaj proszę cię, ten jeden raz zatrzymaj się. Ten jeden raz stań tuż obok mnie. Dziś czuję, że brak mi sił. Ten jeden raz bądź blisko mnie. Poczuć mi daj, że to wszystko ma sens. Dziś wiem, że brak mi sił. Wiem, że jesteś tam. Nie widuję cię, lecz wiem, że jesteś tam. Cały dzień i noc ktoś puka do twych drzwi. Każdy chciałby wiedzieć, jak ma dalej żyć. Wiem, że jesteś tam. Dla każdego zawsze musisz znaleźć czas. I choć nigdy o nic nie prosiłam cię, dzisiaj proszę, bez kolejki przyjmij mnie. Dzisiaj proszę cię, ten jeden raz bądź blisko mnie. Ten jeden raz stań tuż obok mnie. Dziś czuję, że brak mi sił. Ten jeden raz bądź blisko mnie. Poczuć mi daj, że to wszystko Ma sens, dziś wiem, że brak mi sił. Ten jeden raz, ten jeden raz, czuję, że brak mi sił. Ten jeden raz, ten jeden raz, czuję, że brak mi sił.
Ujrzałam cię po raz pierwszy w życiu i serce me w ukryciu cicho szepnęło, to jest on. Nie wiem dlaczego, wszak byłeś obcy, są w mieście inni chłopcy, ciebie pamiętam z tamtych stron. Kupiłeś ergo i w mym sklepiku, zawsze tak pełnym krzyku, wszystko ucichło, nawet ja. Mówiąc adieu, ty się śmiałeś do mnie, ach jak mi żal ogromnie, że cię nie znałam tego dnia. O mój wymarzony, o mój wytęskniony, nie wiesz przecież o tym ty, że w małym miasteczku za tobą ktoś wypłakał z oczu łzy, że jedna Rebeka w zamyśleniu czeka, aż przyjedziesz po nią sam i zabierzesz ją jako żonę swą do pałacu bram. Ten gwałt, ten blask, ten cud ja sobie wyobrażam, Boże ty mój, na rynku cały tłum, a na mnie błyszczy biały weselny strój. O mój wymarzony, O mój wytęskniony, czy ktoś kochał cię jak ja? Lecz ja jestem biedna i to mój sen, co całe życie trwa. Pamiętam dzień, było popołudnie, szłam umyć się pod studnię, tyś samochodem przybył wraz, a tam przy tobie siedziała ona, żona czy narzeczona, jakby przez mgłę widziałam was. Coś zakręciło się w mojej głowie, mam takie słabe zdrowie, w sercu ścisnęło coś na dnie. Padłam na bruk, wprost pod twe nogi, cudząc mnie pełen trwogi. Co pani jest? Spytałeś mnie. O mój wymarzony, o mój wytęskniony, nie wiesz przecież o tym ty, że w małym miasteczku za tobą ktoś wypłakał z oczu łzy, że jedna Rebeka w zamyśleniu czeka, aż przyjedziesz po nią sam i zabierzesz ją jako żonę swą hen do pałacu bram. Ten gwałt, ten blask, ten cud, ja sobie wyobrażam, Boże ty mój, na rynku cały tłum, a na mnie błyszczy biały weselny strój. O mój wymarzony, o mój wytęskniony, czy ktoś kochał cię jak ja? Lecz ja jestem biedna i to mój sen, co całe życie trwa.
Niesamowite dwie piękne pary. Proszę o brawka dla nich! Teraz trzeba jeszcze znaleźć walc angielski. Tasiu, taniec, całkiem nowa bajka. Jest slow walc. Można się przytulać, bujać.
Oh, my love, my darling, I hungered for your touch a long, lonely Time and time goes by so slowly, and time can do so much. Are you still mine? I need your love. I need your love. Godspeed your love to me. Lonely rivers flow to the sea, to the sea, to the open arms of the sea.
Można zarzucić brawkami.
Lonely riverside, wait for me, wait for me. I'll be coming home, wait for me. And oh, my love, my darling, I've hungered for your touch a long, lonely time. And time goes by so slowly, and time can do so much. Are you still mine? I need your love. I need your love. Godspeed your love to me.
No, no, no. Ja wam powiem szczerze, że dla mnie walc angielski to taka czarna magia, bo ja zawsze tylko te dyskotekowe i dyskotekowe. To się tak wydaje, że to jest haha hi hi, a tu jest pewna profeska. Gotowa? Czy państwo są gotowi? No to ostatni raz proszę o wielkie brawa!
Peace up, A-Town down. Yeah, yeah. Okay, okay. Usher, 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 usher. Let's go. Yeah, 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 yeah. Let's go.
Up in the club with my homies, tryna get a little V I, keep it down on the low key.
She know how it feels. I saw the shorty, she was checking up for me. From the game, she was spitting in my ear. You would think that she knew me. So I decided to chill. Conversation got heavy. She had me feeling like she's ready to blow. Oh, oh, oh. She's saying, come get me. So I got up and followed her to the floor. She said, baby, let's go. When I told her, I said, yeah, yeah. Shorty got back. She said, come and get me. Yeah, yeah. I got so caught up that she told me. Yeah, yeah. Her and my girl used to be the best of homies. Yeah, yeah. Next thing I knew, she was all up on me screaming. Yeah, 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 yeah. So she's all up in my head now. Got me thinking that it might be a good idea to take her with me.
I co, jak mówi wujek Bigos, że będzie breakdance, to nie wierzyli. <laughs> Wielkie brawka, Justyna Rapa!
Naprzeciw nocnych szpar ciemno, ja, mieszkaniu, ja, leżeniu, ja, leżenie, wydłużenie się, bez jednej poprzeczki złości, która skraca. Idzie się tylko na długość. Idzie się, idzie, puszcza w dobrze sobie bycie, nie kończy się. Kiedy leżę, nie nadaje się do wstania. Leżenie zapuszcza korzenie. Nie wierzę w poruszenie się, zawsze do wyrwania się, oj, przepraszam, zawsze do wyrwania zielony. Takie leżenie, myślenie, jak ja lubię, to jest niedobre z natury, bo niech ja w naturze tak sobie leżę, myślę, to zaraz napadnie mnie coś i zje. Leżąc w łóżku chcę być dobrym, przez sen rośnie dużo dobroci. Leżenie dobroć wygrzewa, ale wstanie ją zawiewa.
Naprawdę. Drodzy Państwo, pani Genowefa Batko w wierszu staroświeckim. Brawka dla pani Genowefy!
Jan Twardowski, wiersz staroświecki. Pomódlmy się w noc betlejemską, w noc szczęśliwego rozwiązania, by wszystko się nam rozplątało, węzły, konflikty, powikłania. Oby się wszystkie trudne sprawy porozplątały jak supełki. Własne ambicje i urazy zaczęły śmieszyć jak kukiełki.
Niech anioł potrze każdy dramat. Ach, jeszcze pomyliłam się. Oby w, w nas wszystkie paskudne jędze zaczęły śmieszyć jak kukiełki, a w oczach mądre łzy stanęły, jak na choince barwnej świeczki. Niech anioł potrze każdy dramat, aż do rozdziału ostatniego. I niech nastraszy każdy smutek, tak jak goryla niemądrego. Tu sobie. Aby wątpiący się rozpłakał, na cud czekając w swej kolejce. A Matka Boska cichych, ufnych na zawsze wzięła w swoje ręce.
No, drodzy Państwo, zrobiło nam się nawet świąt.